<clears throat> Moje uszanowanie, witam was mile i serdecznie. Ja jestem Krawędź Wulkanu, a wysłuchacie podcastu Manosferianin. Na samym początku chciałbym zamieścić ostrzeżenie, że audycja nie jest przeznaczona dla osób niepełnoletnich. Treści prezentowane mogą być kontrowersyjne i nietożsame z tym, co propagują media głównego nurtu. Więc jeśli jeszcze nie jesteś dorosły, grzecznie się wyloguj, dojrzyj i wróć na krawędź wulkanu. Dzisiaj temat niezmiernie delikatny, ale niestety coraz bardziej powszechny w obecnych czasach, a mianowicie matka samotnie wychowująca syna. Chociaż bardziej by chyba pasował tytuł Syn wychowywany przez samotną matkę. Z reguły swoje podcasty rozpoczynam wyjaśnieniem pojęć towarzyszących odcinkowi, ale w tym wypadku chyba kim jest matka i kim jest syn, to wszyscy wiemy. Nie wyjaśnieniu, lecz doprecyzowaniu moim zdaniem wymaga pojęcie samotnej matki. Z prawnego punktu widzenia sytuacja jest dosyć intuicyjna, to znaczy matka, która samotnie, bez pomocy biologicznego ojca, wychowuje swoją pociechę. Natomiast z psychologicznego punktu widzenia sprawa wygląda troszeczkę inaczej. Z punktu widzenia nauk społecznych samotna matka to taka, która wychowuje swoje latorośla, podczas gdy ojciec jest nieobecny, a przyczyn nieobecności może być wiele. Nie tylko fakt, że ojciec z różnych przyczyn odchodzi lub umiera, ale także z przyczyn nałogowych nie bierze czynnego udziału w wychowaniu dzieciaka, w związku z charakterem wykonywanej pracy jest mentalnie nieobecny, jeszcze nie dojrzał psychicznie do roli ojca, z jakiegoś powodu stwierdził, że nie czuje się w obowiązku do wychowywania, na przykład z takiego powodu, że dzieciak jest niepełnosprawny albo nie zgadza się płeć dziecka, którą sobie wyobraził. Sam był wychowywany w realiach, gdzie ojciec nie odgrywał dużej roli i po prostu nie wie, jaka jest rola ojca w wychowaniu. I takich przykładów nieobecności możemy mnożyć i mnożyć. Dziś nie będzie interesował nas powód, lecz efekt. Chciałbym tylko dodać, że w psychologii mówi się o syndromie braku ojca lub ojca nieobecnego, choć uważam, że to drugie określenie jest bardziej uniwersalne. Jeśli chodzi o polskie społeczeństwo, to to, co przyczyniło się najbardziej do nasilenia syndromu ojca nieobecnego między rokiem 2000 a 2010 jest to, co Polacy teraz lubią robić najbardziej, to znaczy rozwód. Dla zobrazowania dynamiki postępu tego zjawiska przytoczę dane Głównego Urzędu Statystycznego. W latach 1950 a 1960 ilość rozwodów wahała się między 11 a około 15 tysięcy rocznie. Lata 60-70 XX wieku to ilość rzędu 15 do 35 prawie tysięcy. Lata 80 do 90 między 40 a 42 tysiące. Lata 2000-2010 to będzie 43 tysiące do 62 tysięcy. Między 2010 a 2020 Ta ilość czarodziejsko spadła, ale to nie dlatego, że ludzie się nie rozwodzili, tylko dlatego, że była pandemia COVID-19 i urzędy, które się tym zajmowały, nie działały zbyt sprawnie. Poza tym jeszcze wzrosła popularność takiej formuły jak konkubinat. I to nie znaczy, że ci ludzie się nie rozstawali i nie rozstają, tylko to znaczy, że w świetle prawa po rozstaniu nie byli po rozwodzie. Kiedy wirus przestał szaleć, wszystko wróciło do normy i dalej jest to w granicach 60 tysięcy rocznie, a instytucja konkubinatu dalej ma się dobrze, a wręcz powiedziałbym, że coraz lepiej. Wiem, że rzucanie danymi statystycznymi, liczbowymi mogło was znudzić, ale polecam sobie cofnąć podcast i przeanalizować te liczby jeszcze raz. Naprawdę robi wrażenie. Wiem, wstęp może trochę przydługi, ale dalej uważam, że jest to kropla w morzu tego, co powinniście wiedzieć. Ponieważ nie jest to główną linią tematyczną naszego odcinka, to postanowiłem, że na ten temat nomen omen nie będę się rozwodził. W kwestii omówienia cech syndromu ojca nieobecnego korzystałem głównie z publikacji dwóch największych autorytetów w tej dziedzinie. Pierwszy z nich to Steve Biddulph, australijski naukowiec, psycholog, psychoterapeuta oraz nasz rodak Wojciech Eichelberger, psycholog, psychoterapeuta, badacz. Swoją drogą polecam zapoznać się z postacią pana Wojtka, bo to jest naprawdę mądry facet. To nie jest taki profesorek w okularkach, tylko gościu posiadający ogromną wiedzę teoretyczną, wspartą wiedzą empiryczną i długoletnimi badaniami. W syndromie ojca nieobecnego wyróżniamy kilka głównych cech, które są przyczynkiem do kolejnych. Po pierwsze, problemy ze swobodnym wchodzeniem w relacje z płcią przeciwną. Jak od małego chłopak nie dostanie prawidłowego wzorca męskiego, jak należy traktować kobiety, to idzie to w dwie strony. I oczywiście skrajne strony. Pierwsza to jest taka, że taki typowy blue pill, ciapka taka, traktuje ją cudownie, przynosi jej kwiaty, jest taki ojejku miękki, a przez to, że jest miękki, robi się mało ciekawy, sprawia wrażenie słabego, przez co nie jest materiałem budulcowym do związku. Jeśli pójdzie to w drugą stronę, to chłopak zaczyna z siebie robić samca alfa, takiego typowego, tylko że przerysowanego z mediów społecznościowych, władczy, posiadający dużą ilość partnerek, pięknie ubrany, uczesany, świetnie zbudowany, jeżdżący super samochodami, a kobiety traktuje jak ściery, szmaty, najgorsze przedmioty, ale na dłuższą metę to nie działa i też dosyć szybko się to kończy. A potem wchodzi w kolejną relację i w kolejną i szybko się to kończy i zatacza takie błędne koło. Do momentu, aż nie znajdzie sobie raczej ofiary niż kobiety, którą będzie mógł do woli oprawiać, a ona będzie wyrażać na to pełną zgodę. Po drugie, brak wiary w siebie i poczucie bycia bezwartościowym. Ojciec i syn w normatywnych warunkach reprezentują ten sam ładunek energetyczny. Energię męską. Także jeden plus drugi nie powoduje znoszenia się, tylko zwielokrotnianie się. Powoduje to, że są imperium, są siłą. Dlatego pochwała dla syna z ust ojca znaczy dużo więcej niż pochwała z ust matki.
No niestety podświadomie tak to działa, ale drogie mamy, was też bardzo kochamy. Kiedy syn usłyszy od ojca: synu, świetnie ci to wyszło, kawał dobrej roboty, jesteś naprawdę mądrym facetem. To dużo więcej znaczy niż jakby mu kupił Ferrari. Uwierzcie mi, znam gości, którzy jeżdżą Ferrari i jak z nimi rozmawiam, mówię: stary, czego ci w życiu brakuje? Masz świetny samochód, chałupę i co chcesz, to możesz mieć. I jako informację zwrotną słyszę, ale nigdy w życiu ojciec mnie za to nie pochwalił. Zresztą nigdy za nic mnie nie pochwalił. Ty, krawędź, możesz nie wiedzieć, o co chodzi, bo ty tak nie miałeś. No fakt, mnie ojciec zawsze chwalił, dlatego moje życie to pasmo nieustających sukcesów, ale jak każdy mam też słabe strony, moją najsłabszą jest skromność. 3. Tworzenie głównie krótkotrwałych relacji. Kiedy matka sama wychowuje syna, siebie najczęściej, świadomie lub nie, stawia w delikatnie lepszym świetle niż ojca. Ojciec wtedy nie ma możliwości się obronić. Dlatego dzieciak zamiast widzieć, czym jest dialog i uczyć się dialogu w związku, szkoli prawie zupełnie nieprzydatną umiejętność w związkach partnerskich, a mianowicie bezkompromisowość. 4. Lęk, że nie będę wystarczająco interesujący dla partnerki. Charles Martin w powieści W pogoni za świetlikami napisał: wszyscy rodzimy się z pustką w piersiach wielkości taty. Nasi ojcowie albo ją wypełniają, albo w miarę dorastania czujemy tę pustkę coraz bardziej. Nie mając heterogenicznego wzorca, i nie mówię tu o orientacji seksualnej, gdzieś wewnątrz głęboko czujemy się niepełni i to odbiera nam pewność siebie. 5. Skłonności do wzmożonej agresji. Kiedy wyższe czynności emocjonalno-behawioralne mózgu nie są ukształtowane w twardą masę, na wierzch zaczynają wypływać pierwotne instynkty, które ewolucyjnie pozwoliły nam przetrwać, czyli walcz albo uciekaj. Ponieważ w zdobywaniu nowych rzeczy i stanowisk dużo bardziej opłacalnym zachowaniem jest reakcja walcz, no to w efekcie mamy co mamy. Ja nie mówię, że w przypadku samca agresja lub walka jest czymś złym, tylko w tym przypadku mówimy o nadmiarze, czyli o zaburzonej równowadze. I teraz społeczeństwo zaczęło zadawać pytania. Ta część społeczeństwa, która kopie z lewej nogi, pytała: to co, lepiej, żeby dzieciak wychowywał się w rodzinie, gdzie ojciec jest patologiczny, ubliża matce i jest siewcą niepokoju, czy może w małżeństwach jednopłciowych, gdzie będzie miał miłość, poszanowanie i spokój? Z logicznego punktu widzenia odpowiedź może być zaskakująca. Okazuje się, że biorąc pod uwagę przyszłość takiego syna, skuteczniejszy jest pierwszy wzorzec. Kryterium jest ilość sukcesów społecznych. Mój przyjaciel, który jest terapeutą związków i żelazną ręką pilnuje, żebym nie gadał głupot w tych podcastach, zanim podcast opublikuję, daję mu do przesłuchania, zasugerował mi, oczywiście za pozwoleniem, abym zacytował jednego z jego pacjentów. Zapewnił, że jest to próbka reprezentatywna. Początek cytatu. Mój ojciec nie pracował zbyt dużo, ale za to dużo pił. Lubił też się awanturować, ubliżać mnie, mojej siostrze oraz mamie. Kiedy woda schodziła z niego w nocy, potrafił wstać, zacząć płakać, pobudzić wszystkich i przepraszać za to, że jest taki zły. Nowy dzień, nowe rozdanie, wszystko zaczynało się od nowa. Osobiście muszę przyznać, że nienawidzę gnoja i mu tego nie wybaczyłem, ale muszę mu podziękować za jedną rzecz. Pokazał mi, czego w życiu mam nie robić, żeby moja rodzina była szczęśliwa. Koniec cytatu. Zeznanie numer 2.
Rodzice rozwiedli się, kiedy miałem 3 lata. Taty w zasadzie nie za bardzo pamiętam. Mama przez całe życie opowiadała mi o nim, jakim był niedojdą i ile mu dawała szans na to, żeby polepszyć nasz standard życia, a on z tego nie skorzystał. Często przytaczała historię o tym, jak namawiała ojca, żeby z sąsiadem założył hurtownię, żeby w końcu przestał być tchórzem i odważył się i wszedł w lepsze życie, dla siebie i dla rodziny. Ale on się bał i dlatego odeszła, bo nie chciała być z tchórzem. Finalnie okazało się, że sąsiad był hazardzistą i narkomanem i w dodatku jeszcze kochankiem matki i kiedy chciałem z nią przedyskutować ten temat, to powiedziała, że przez całe życie mnie wychowywała, a ja teraz przeciwko niej. Poprosiłem też o wypowiedź mojego koleżkę, którego rodzice są po rozwodzie i stwierdził, że mama nigdy nie hamowała kontaktów z ojcem, próbowała go wychować najlepiej jak mogła. Tata też był cały czas obecny, ale mimo wszystko gdzieś tam zawsze na boku i jednak wolałby, żeby rodzice obydwoje byli na pełny etat. Ja wychowałem się w rodzinie normatywnej. Ojciec przekazał mi bardzo dużo przydatnych rzeczy. Nauczył mnie, kiedy należy być wojownikiem, a kiedy należy być wrażliwym. Wytłumaczył mi, kim są ludzie ode mnie słabsi i że należy im pomagać, bo to w przyszłości owocuje. Pokazał, jak postępować z kobietami. Ponieważ jest trenerem karate, to kiedy byłem mały, tłumaczył mi, że samuraje to byli najwięksi wojownicy, a prawdziwy samuraj bez potrzeby miecza nie wyciąga. Razem z mamą, pomimo mojego bardzo ciężkiego charakteru, nigdy nie wymigiwali się od trudu wychowania. Dziś jestem zlepkiem ich najlepszych cech, dlatego jestem najmądrzejszy w całej rodzinie. Tak jak wspominałem, jak każdy mam też słabe strony, a moją najsłabszą jest skromność. Na dzisiaj to wszystko, co przygotowałem, ale jak widać, temat jest jak rzeka, więc jeśli was to interesuje, to koniecznie piszcie w komentarzach, a zrobię na ten temat więcej. Serdecznie dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Manosferianin.